Szanowni Państwo, spośród kandydatów do naszego okręgu, do Senatu, chciałbym zwrócić uwagę Państwa na osobę pana profesora Krzysztofa Gutkowskiego. To wspaniały lekarz, specjalista chorób wewnętrznych, a jednocześnie pracownik naukowy naszego uniwersytetu. Pamiętam, że chwilą, kiedy myśmy tworzyli Uniwersytet Rzeszowski, mogliśmy zawsze liczyć na pomoc pana profesora Gutkowskiego, a było to przecież przed ponad 20 lat. Dzisiaj w dalszym ciągu jest związany z uniwersytetem, jest profesorem Uniwersytetu Rzeszowskiego, wykładowcą, naukowcem, a jednocześnie lekarzem. Wydaje mi się, że zbyt mało jego wysokie kwalifikacje są wykorzystywane w naszym regionie. Ponadto jest on doskonałym menadżerem służby zdrowia. Skończył specjalistyczne uzupełniające studia w tym zakresie i ta wiedza przy koniecznej reformie służby zdrowia byłaby moim zdaniem bardzo przydatna w przyszłym Senacie. Szanowni Państwo, dodatkowo warto zwrócić uwagę na to, że pan profesor Krzysztof Gutkowski jest kandydatem niezależnym, a więc niezwiązanym z żadnym ugrupowaniem politycznym i taka osoba może być bardzo pomocna w koniecznych zmianach, które czekają polską medycynę, chociażby z tego powodu, że nie jest zobligowany jakąkolwiek polityką tej czy innej opcji politycznej.
Znam pana profesora Gutkowskiego od ponad 20 lat. Pracowałem z nim na oddziale hematologii i chorób wewnętrznych, gdzie odbywał staże specjalizacyjne z chorób wewnętrznych. Następnie po drugim stopniu sprofilował się na gastroenterologię. Muszę powiedzieć, że jest to bardzo uczciwy i doskonale wykształcony lekarz z bardzo dobrym, serdecznym stosunkiem do zespołu lekarskiego, do pacjentów, no i przede wszystkim bardzo wykształcony i wyuczony w swojej dziedzinie. Przed przyjściem pana profesora gastroenterologia miała wymiar praktyczny. Natomiast od ery pana profesora zaczęła się budowa nauki. Oddział się bardzo rozrósł. Kilka osób pod kierunkiem pana profesora zdobyło specjalizację z dziedziny gastroenterologii. Muszę ponadto powiedzieć, że obok gastroenterologii pan profesor Gutkowski posiada doskonałą wiedzę w dziedzinie interny ogólnej.
i mógłby być wykładowcą na najlepszych uniwersytetach, nie tylko w Polsce, ale i zagranicznych. Pan profesor Gutkowski prezentował osiągnięcia Ośrodka Rzeszowskiego na kilku zjazdach naukowych. Pamiętam, razem ze mną był w Niemczech na zjeździe naukowym, gdzie wygłaszał referat o autoimmunologicznym zapaleniu wątroby, który się cieszył ogromnym zainteresowaniem. Proszę Państwa, kandydaci na senatora z okręgu Rzeszowa i Łańcuta wszyscy są na wysokim poziomie. Ale z całym przekonaniem powiem, tylko jeden z nich naprawdę zasługuje na społeczne poparcie i ja będę na niego głosował. Jest to właśnie pan profesor Gutkowski. Wydaje mi się, że każdemu, komu zależy na poprawie jakości służby zdrowia, która w naszym regionie nie da się ukryć kuleje, na nowe inwestycje w tym rejonie, na poprawę i zwiększenie dostępności usług medycznych, powinien wziąć pod uwagę pana profesora Gutkowskiego jako najwybitniejszego kandydata z tego zacnego grona pozostałych kandydatów. Uważam, że dla ośrodka rzeszowskiego, dla całego Podkarpacia pan profesor Gutkowski już zrobił dużo i gwarantuję, że jeżeli będzie senatorem, to na pewno postara się o zdobycie nowych funduszy, chociażby na budowę ośrodka pediatrycznego, na dalszy rozwój gastroenterologii, na rozbudowę szpitali na Podkarpaciu, na wzór oddziału hematologii, która powstała w szpitalu na Chopina za czasów, kiedy pan profesor Gutkowski kierował tym oddziałem. Dlatego raz jeszcze podkreślam, że pomimo wszystkich kandydatów, którzy prezentują doskonały poziom merytoryczny, on jeden ma nie tylko wyższe wykształcenie, ale ogromne doświadczenie i na końcu Państwu powiem, on jeden uwypuklił, że jednym z punktów jego działania i celów jest poprawa dostępności i jakości służby zdrowia. Jako długoletni pracownik służby zdrowia taki kandydat, uważam, jest nam najbardziej potrzebny. Dlatego zachęcam Państwa, żebyście w swoich rozważaniach wzięli tą kandydaturę pod uwagę jako pierwszą.
Bardzo dobrze znam Krzysia Gutkowskiego. Jest to wspaniały, dobry, mądry człowiek, uczciwy przede wszystkim. Warto na niego głosować. Ja będę.
Krzysiu Gutkowski jest moim I sąsiadem, i kolegą z pracy. Razem pracujemy na Uniwersytecie Rzeszowskim. Jest to bardzo dobry nauczyciel akademicki, sumienny, rzetelny, przekazujący całą swoją wiedzę studentom, a przy tym niezwykle dla nich życzliwy.
Profesora Gutkowskiego znam od dawna. Mieszkamy w jednym mieście po sąsiedzku. To dobry, uczciwy i bardzo pracowity człowiek, otwarty na potrzeby innych ludzi. Jestem przekonany, że takim pozostanie, pracując dla nas w Senacie. Dlatego 15 października oddam głos na pana profesora.
W dzisiejszych czasach obserwuję bardzo niebezpieczne tendencje, które przez przyrodników nazwane jest monokulturą. Wszyscy zaczynają śpiewać hosanna <laughs> na rzecz pewnej określonej partii. Ta droga prowadzi donikąd. Tutaj trzeba różnych spojrzeń, różnych doświadczeń. Analizując ten nasz polityczny rynek, zwróciłem uwagę na kandydaturę profesora Gutkowskiego. Uważam, że jest to fantastyczny człowiek, fantastyczny wybór i powinni wszyscy zastanowić się nad możliwością oddania dla niego głosu.
Szanowni Państwo, wielu moich znajomych leczy się lub leczyło się u profesora Gutkowskiego. Są bardzo zadowoleni i podziwiają jego wielki profesjonalizm. Uważam również, że powinniśmy głosować na osobę, a nie na partie polityczne. Dlatego też zachęcam wszystkich Państwa do głosowania na osobę profesora Krzysztofa Gutkowskiego, niezależnego kandydata na senatora Rzeczypospolitej Polskiej.
Jestem pacjentem od wielu lat pana profesora Krzysztofa Gutkowskiego. Mam szczęście, że w życiu trafiłem akurat na niego, jak miałem ogromne problemy zdrowotne. I dzięki jego wielkiej wiedzy, wielkiej empatii, wielkiemu zaangażowaniu przeżyłem, za co mu jestem niezmiernie wdzięczny. Znam go również już trochę prywatnie, bo znamy się wiele lat. Wiem, że jest fantastycznym człowiekiem, pełny empatii, pełny dobroci dla pacjentów i myślę, że byłby fantastycznym kandydatem na senatora RP.
Kilka lat temu znajomy wspomniał mi o profesorze Gutkowskim. Wspominał, że mu życie uratował, że jest mu bardzo wdzięczny, że on jest bardzo dobrym fachowcem. Skorzystałem z jego rad i udałem się na wizytę ze swoim problemem. Profesor podczas wizyty zawsze wykazywał ogromne zainteresowanie moją osobą, analizował wyniki badań i stawiał zazwyczaj dobrą diagnozę. A po diagnozie zawsze wyczerpująco udzielał rad, jak należy postępować, jak należy żyć z takim problemem.
Jestem mu za to bardzo wdzięczny. I co się nie zdarza mi osobiście i chyba nie jest w zwyczaju, profesor podał mi swój numer telefonu, mówiąc, że jeżeli będę miał problemy i będę potrzebował pomocy, to proszę dzwonić, jestem zawsze do dyspozycji. Nie jest on zwykłym lekarzem, jest nieprzeciętny, dobrym fachowcem, a przede wszystkim, moim zdaniem, bardzo dobrym człowiekiem, który kieruje się w życiu przede wszystkim dobrem pacjenta i miłością.
Krzyśka Gutkowskiego znam od około 10 lat. Uważam, że jest bardzo dobrym specjalistą, bardzo dobrym lekarzem, bardzo empatycznym. Jest super kolegą, po prostu fajny gość.
Z profesorem Krzysztofem Gutkowskim znamy się od czasów szkoły podstawowej w Tyczynie. Razem też graliśmy w piłkę, potem on zaczął robić karierę i teraz doszedł do tytułu profesora belwederskiego. To jest jeden z najlepszych lekarzy gastroenterologów w Polsce, a na pewno najlepszy na Podkarpaciu. Przychodzą nawet do niego pacjenci z Warszawy i z Krakowa i z Lublina, żeby zasięgnąć po prostu z opinii tego wybitnego lekarza. Z jego książek uczą się w całej Polsce młodzi lekarze na studiach medycznych. Także my nawet nie doceniamy tego, jaki mamy wielki skarb na Podkarpaciu. Dlatego cieszę się, że profesor Krzysztof Gutkowski startuje do Senatu z okręgu rzeszowsko-łańcuckiego. Na pewno będę na niego głosował i będę wspierał innych, żeby też na profesora głosowali. Czas na zmiany, czas na porządnych ludzi. Dziękuję.
Pana profesora Krzysztofa Gutkowskiego poznałem około 2 lata temu z uwagi na chorobę i wizyty mojej mamy u pana profesora. Przyznam szczerze, że zrobiły one na mnie bardzo duże wrażenie z uwagi na życzliwość, na wysoką kulturę i szeroko rozumiane podejście do pacjenta ze strony pana profesora, jeśli chodzi o wizyty mojej mamy. Przyznam szczerze, że dla mnie było to coś wyjątkowego, coś, z czym się chyba wcześniej nie spotkałem, czego podsumowaniem był nawet kontakt z inicjatywy pana profesora z pacjentką, czyli z moją mamą w terminie późniejszym, z pytaniami o sytuację zdrowotną, o postępy w leczeniu. Było to dla mnie coś naprawdę wyjątkowego w moim odczuciu. I ten kontakt z panem profesorem później również z uwagi na kolejne wizyty mojej mamy był podtrzymywany i tylko wówczas utwierdzałem się w tym, jak dobrą, życzliwą osobą jest pan profesor z wysoką kulturą osobistą. I myślę, że mam bardzo duże podstawy ku temu, aby sądzić, iż jako senator Rzeczypospolitej Polskiej będzie kontynuował Takie swoje podejście i do pacjentów, i do innych ludzi z korzyścią na pewno dla mieszkańców czy to powiatu rzeszowskiego, łańcuckiego, ale myślę, że nie tylko, również dla całego województwa i dla całego naszego społeczeństwa. I uważam, że warto tutaj przyczynić się do sukcesu pana profesora.
Profesor Krzysztof Gutkowski, lekarz, nauczyciel, menadżer, w trosce o Twoje zdrowie. Bezpartyjny kandydat do Senatu z okręgu Rzeszów-Łańcut.
Proszę o Państwa głos.
Profesor Krzysztof Gutkowski, numer 1, lista do Senatu.